Witajcie, jestem Quash, a to jest pierwszy odcinek z moda, czy to jest nie mod, to jest taki plugin na serwer Herobrine. Tu możemy sobie wybrać klasę, ale szybko wybierajmy, bo jak 30 sekund jeszcze mamy, to dobra, wybierzemy sobie klasę demo. Ta klasa ma granaty, jakieś tam granaty chemikaliowe, no, no! Zobaczycie, jak będę miał włączoną ją. Tutaj trochę lami tutaj, ale to już zaczekamy, bo 30 sekund. O! Jesteśmy Herobrine'em. Akurat się dobrze składa. I jest fajna bardzo mapa na Herobrine'a. To my postaramy się jej tutaj trochę wytłuc. Ja nie wiem, ja gram dopiero trzeci raz, a pierwszy raz na tej mapie Herobrine'em jestem. Głównie w grze o to chodzi, że jeden gracz jest Herobrine'em, a reszta musi go zabić. Schowamy się tutaj. No, leci ze mnie jeszcze ten czarny dymek. Coś, nie wiem, co to było. O, idą, idą, idą. Rzucamy na nich granaty. I uciekamy. Zrobiliśmy jakieś szkody. No, skradamy się, żeby nas nie widzieli. I zabijamy go. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nas zobaczyli. A postaramy się zdobyć jak najwięcej punktów. O, dostaliśmy tutaj, że nie widzą nas. Nie, że nas nie widzą, tylko zatrucie mamy. Możemy ich zatruć. Jak ich będzie duża masa w jednym miejscu. Masa. <laughs> Nie no, nie chodzi mi o masę. Tylko jak będzie jedno w jednym miejscu trochę gości, albo osobnego jakiegoś spróbujemy go trupić gościa. No i coś mi cofło. O, gościu był na miniakonie, ja nie mogę. Zabijemy go. Jest, zabiliśmy jednego. Ui, dobra. Teraz się schowamy. Właśnie to jest moja taktyka. Teraz jakaś taka nowa. Użyjemy nowej taktyki. Chyba mnie wypatrzyli, noby. Nie, dobra, nie.
Teraz właśnie tak będziemy wolno atakować, żeby... Ale żeby też nie przejęli tego, kurczę. Cholera. A on już tam jakiś lag był. O, bierzemy go. Gratuluję. Musimy go złapać. Jest, kolejny. O, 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 o. Gdzie mamy jakiegoś kolejnego nopka samego? To go znajdziemy. O cholera, sam się zastanawiam. Dobra, ja na chwilę przestanę kręcić, bo żeby to nie... Co, oni mnie tak zabili szybko? Nie! Ale fail, dobra. Raz się żyje, ale co tam? A coś tak szybko mnie zabili. A, zdobyli wszystkie punkty, sorry. Jeszcze tej gry trochę nie ogarniam, ale to do zobaczenia w kolejnym odcinku z Herobrine'a bądź Minzy. Cześć!